Witajcie serdecznie, moi drodzy widzowie. No, dzisiaj chciałem po raz kolejny odnieść się do tak zwanej seks afery, która miała miejsce w Dąbrowie Górniczej. Dzisiaj już wydarzenia, które tam się rozegrały, są dla nas jasne. W te czyny raczej zamieszany był ksiądz Tomasz oraz pan prostytutka i kochanek pana prostytutki. No widać, pan prostytutka doszedł do wniosku, że sam nie da rady, więc wziął swojego kochasia w nadziei, że razem uda im się zaspokoić Tomasza Z. No niestety, nie udało się. Pan prostytutka omal nie przepłacił tego życiem. Mówiąc bardzo brzydko, z góry wszystkich przepraszam, ksiądz Tomasz Z. prawie zaruchał pana prostytutkę na śmierć. No cóż, o sprawie wypowiedzieli się szefowie księdza Tomasza, na przykład ksiądz Andrzej Stasiak. Wypowiedział się również ksiądz biskup Grzegorz Kaszak, który twierdził, że prosi o modlitwę za wszystkich zbolałych i zawstydzonych księży. No cóż, księże biskupie Kaszaku, gdyby pan Tomasz Z. bawił się nieco delikatniej, albo gdyby użył jakiejś wazeliny na przykład, to nie byłby obolały, nie bolałby go tyłek przy siadaniu. Natomiast, że jest zawstydzony, no jest, tylko że właśnie problem w tym, że źródło tego wstydu jest ulokowane nie tam, gdzie trzeba. Bowiem ksiądz Tomasz, jestem, tak sobie to wyobrażam, wstydzi się, ponieważ sprawa wyszła na jaw i została ujawniona. Kiedy to robił, nie wstydził się. Wprost przeciwnie, bawił się świetnie. I gdyby nie to, że trochę przegiął i omal nie spowodował śmierci swojego partnera seksualnego, to dalej by pewnie miał dobry humor. Ksiądz proboszcz z bazyliki w Sosnowcu, no, z ambony był uprzejmy wymienić pełne nazwisko księdza Tomasza, brawo. Natomiast stwierdził tak: nie godzę się na takie zachowania, mam świadomość zgorszenia i wystawiania wiary na próbę, ale nie można reagować na to aktami wandalizmu.
Ksiądz Stasiak ma tutaj co na myśli, jaki wandalizm. Otóż jeden z mieszkańców Sosnowca, zbulwersowany, wstrząśnięty zachowaniem swojego duszpasterza homosia, podpalił drzwi bazyliki w Sosnowcu. Swoją drogą, czy zauważyliście, że ten właśnie przypadek, kiedy jeden ksiądz zadźgał nożem drugiego, a następnie rzucił się pod pociąg, to też Sosnowiec? Mama małej Madzi też była mieszkanką Sosnowca. Czy więc Bercik Dworniok miał rację, jak się wypowiadał o Sosnowcu? No, nie wiem, bo nigdy nie byłem, ale kiedyś aż może z ciekawości pojadę. Sprawca całego zamieszania, ksiądz Tomasz Z., został pozbawiony wszystkich funkcji kościelnych. Został również pozbawiony mieszkania służbowego, czyli plebanii. No, jakby to powiedzieć, takie są konsekwencje wywalenia z roboty. Łamiąc śluby czystości i uprawiając seks, na dodatek uprawiając seks homoseksualny, ksiądz Tomasz Z. podeptał wszystkie warunki, na jakich został przyjęty do roboty przez biskupa Kaszaka. Więc po prostu, tak jak w korporacji, no, zleciał z rowerka, jak to się mówi. I moim zdaniem, jeżeli przystępując do stanu kapłańskiego, czy nawet wcześniej rozpoczynając naukę w seminarium, powinien dokładnie rozważyć, czy śluby czystości i ubóstwa są dla niego do udźwignięcia, czy też woli na przykład brać udział w orgiach homoseksualnych. A propos, moi drodzy, śluby ubóstwa. Sprawdziłem w internecie, ile należy zapłacić za usługi pana prostytutki. Dowiedziałem się, że taka średnia cena za noc to 1000 złotych. Ksiądz Z pewnie płacił od razu za całą noc, no więc pewnie 1000 albo nawet ponad 1000 musiał wybulić, bo przypomnijmy, że cieszył się, bawiąc się z dwoma mężczyznami naraz.
Nie, nawet nie będę sobie tego wyobrażał i tego komentował, bo to jest obrzydliwe, co mi przyszło na myśl. Natomiast skąd ksiądz Z miał pieniądze, żeby zapłacić za usługi tych panów? Czy ze spadku po którymś ze świętych? Czy może z pieniędzy na remont kościoła? <clears throat> Czy może ze składek jakiś? Nie wiem. Dlatego pytam, jeżeli ktoś ma jakieś pomysły, to niech powie. No. Jacyś ludzie, co tu przeczytałem, zobaczcie, jacyś ludzie proszą o pilne przeniesienie do Dąbrowy Górniczej. Aż kliknę zdjęcia. To jest jakiś mem. Rozmowa biskupa z papieżem i biskup mówi: Ojcze Święty, od wczoraj dostajemy maile od księży z całego świata. Czego chcą? Pyta papież. Proszę o pilne przeniesienie do Dąbrowy Górniczej, odpowiada biskup. No. Korek na trasie do Dąbrowy Górniczej. Moi drodzy, wiecie co? Tak naprawdę to nie jest śmieszne, ponieważ to, jakiej ktoś jest orientacji seksualnej, to nie ma żadnego znaczenia, dopóki ktoś nie robi krzywdy innym ludziom. Natomiast nie od rzeczy mówi się o kapłaństwie, że jest to powołanie. To jest misja. Wiąże się to, tak jak inne <clears throat> powołania i inne służby, że tak powiem, zawody, które tak się określa, wiąże się to z pewnymi wyrzeczeniami. I dlatego właśnie kapłani, którzy są zdolni do tych wyrzeczeń, są autorytetem dla wielu ludzi. Zobaczcie, ten mem jest jakiś taki wyjątkowo dobrze zrobiony. Spójrzcie, idzie procesja księży, ładni, dobrze ubrani, dobrze odżywieni, a tutaj w tle kamienica odrapana, zniszczona. Pewnie ludzie w niej mieszkają i jedyne pieniądze dają, nadwyżkę pieniędzy przekazują księżom, zamiast wyremontować na przykład swoją kamienicę. Tak. Powiem wam, jak mówiłem, to nawet nie jest śmieszne, ponieważ ksiądz Tomasz Z. zawiódł nie tylko swojego szefa, biskupa Kaszaka, ale zawiódł też swoich wiernych.
Zawiódł starsze kobiety i starszych mężczyzn, dla których wiara była ważna. Dał zły, zły przykład młodzieży. Ludzie, nie ma przymusu być księdzem. Naprawdę, do seminarium nikt nikogo pod karabinem nie prowadzi. Dlatego zanim ktoś tam pójdzie, powinien się dwa razy zastanowić, czy to na pewno jest miejsce dla niego. Ksiądz Tomasz Z. najwyraźniej tego nie zrobił. No i no, chociaż może kiedy szedł do seminarium, to był dobrym materiałem na księdza. I wydaje mi się, moi drodzy, a nawet jestem tego pewien, że Kościół powinien wreszcie rozwiązać problem seksualności księży. Powinien albo wyposażyć ich w jakieś narzędzia, które pozwalają dochować celibatu, albo powinien ten celibat znieść. Ponieważ większość normalnych, zdrowych mężczyzn nie potrafi żyć bez seksu. Jeżeli nie mają takie osoby możliwości zaspokojenia swojego popędu seksualnego w tak zwany sposób akceptowalny społecznie, to wtedy niestety może dojść do wypaczeń. Osobiście nie mam żadnej opinii na temat tego, czy homoseksualizm jest akceptowalny społecznie, czy nie. No bo w jednych kręgach jest, a w drugich nie jest. Ja uważam prywatnie, że to jest... Guzik mnie obchodzi, jakiej ktoś jest orientacji seksualnej. Obchodzi mnie, jakim jest człowiekiem, jak traktuje ludzi. Jeżeli będę chciał się z kimś kiedyś umówić i zaprosić taką osobę na randkę, to wtedy się będę interesował, jakiej taka kobieta jest orientacji. I przy okazji chciałem wam przeczytać, co to jest kaszak, bo tak mi się wydawało, że to słowo skądś znam. I dlatego sobie wpisałem to w Google, co to jest kaszak, zapytałem i odpowiedziało mi tak. Kaszak to torbiel tworząca się w okolicach mieszków włosowych i gruczołów łojowych. Powstaje w wyniku zaczopowania ujścia mieszka włosowego i stopniowego gromadzenia się tam złuszczonego naskórka oraz łoju. Obrzydliwość, o Jezu! Wypełniony jest białą i żółtą, płynną i półpłynną treścią. Łe! To już teraz wiecie, co to jest kaszak, aż się niedobrze robi. Natomiast oczywiście nie chodzi o takiego kaszaka, tylko o jego ekscelencję jego ekscelencję księdza biskupa Grzegorza Kaszaka. Taki jegomość dobrze odżywiony, wesoły. No, natomiast drodzy katolicy, być może warto by pomóc swoim duszpasterzom w niesieniu ciężkiego krzyża powołania.
I nie mam tu na myśli najeżdżania na Kościół, bo, moi drodzy, Kościół rzymskokatolicki jest potrzebny. Bo jeżeli Kościół rzymskokatolicki zniknie z naszego kraju, to lukę po nim wypełni inna religia, najpewniej muzułmańska. A tego ja osobiście bym nie chciał. Natomiast Kościół jest potrzebny zdrowy, będący przykładem i drogą, i drogowskazem równocześnie, a nie miejscem, gdzie Tomasz Z. urządził sobie homoseksualną orgię. Czy w ogóle nieważne, czy homoseksualną, czy hetero, czy... No nie, zoofilską to nie, bo to już by było znęcanie nad zwierzętami. Ale gdyby był na przykład zoofilem roślinnym, to jak najbardziej. Nie obchodzi mnie, jaką orgię sobie urządził. On był kapłanem i jeżeli chciał sobie iść pobzykać innych mężczyzn, to powinien wystąpić ze stanu kapłańskiego i na przykład wziąć się do roboty, na przykład na budowie. Jestem przekonany, że gdyby ciężko pracował fizycznie przez 8 godzin dziennie, to nie w głowie by mu było organizowanie orgii, tylko chciałby się najeść i wyspać. I moi drodzy, jeżeli tak się zdarzy w waszym życiu, że ktoś wam powie, że jest waszym pasterzem i że będzie was nauczał, co jest moralne, a co nie jest moralne, to zanim pozwolicie się nauczać, to upewnijcie się proszę, że ta osoba wie sama, co mówi, żeby nie było tak jak w tym przysłowiu, że prowadzi ślepy kulawego. Albo tak jak w tej piosence. Zapomniałem niestety nazwy tytułu i nazwy zespołu, ale generalnie tekst piosenki jest o tym, że człowiek idzie brzegiem morza i widzi ślady i pyta Boga: Boże, popatrz, to moje ślady, ja tędy szedłem. Nie widzę Twoich śladów obok. Gdzie Ty byłeś, kiedy mordowałem, paliłem, gwałciłem, toczyłem wojny? Dlaczego nie szedłeś ze mną? A Bóg odpowiada: bo synu, ja cię wtedy niosłem. I jeszcze raz was uczulam na to, co kiedyś już mówiłem, zdaje się, że nawet kilka razy. Ja nie uważam się, moi drodzy, za jakiegoś szczególnie mądrego człowieka. Szczególnie na starsze lata, nie wiem, może inni mądrzeją z latami, ja raczej jestem coraz bardziej zmęczony. Natomiast wiem jedno, że człowiek nie potrzebuje pośredników, którzy za pieniądze będą jego modlitwy przekazywać Bogu. Człowiek nie potrzebuje szukać Boga w jakichś książkach czy w jakichś budynkach, bo ma go w sobie. I sumienie, które ma każdy z nas, nawet zły człowiek, jest genialnym narzędziem łączności z Bogiem, bo to sumienie pozwala nam rozróżniać dobra od zła. Dobro od zła. Nie potrzebujemy jakiegoś grubasa w sukience, żeby nam o tym opowiadał z ambony i brał za to ciężką kasę, którą wydawał potem na orgie homoseksualne. Jeżeli chcecie odnaleźć Boga, to najpierw musicie Go odnaleźć we własnym sercu, co nie jest łatwe i zajmuje zazwyczaj wiele lat. Potem musicie dostrzec Boga w sercach innych ludzi. Musicie dostrzec, że ten inny człowiek to nie jest konkurent do ochłapów pozostałych po cywilizacji białego człowieka, którego musicie zdeptać w kolejce, tylko to jest taka sama osoba jak wy. No ale chyba za bardzo popłynąłem z tematem. Kiedyś jak założę własną religię, to będzie to pole do tego typu rozważań. Dziękuję Wam za uwagę. Pozdrawiam. Strzałka.